Chciałbym dziś pokazać taki króciutki poradnik na temat ratowania Atmeg 32 i 16, gdy nie uda się ich zaprogramować, a z jakiegoś powodu tryb bezpieczny nam się przerwie. No, zazwyczaj wtedy komunikacja z układem umiera. Tutaj mamy taką właśnie Atmegę 16 umieszczoną na płytce stykowej. Komunikacja z nią umarła. Co ciekawe, nawet nie było żadnego safe moda ani nic. Po prostu układ w pewnym momencie się zaprogramował i koniec. I nie ma już, że tak powiem, żadnego znaku życia po SPI, czy też ISP, będąc bardziej poprawnym w tym przypadku. Próbuję poprawić kontrast, ale może różnie to wyjść. I w takiej sytuacji nie należy wcale panikować, bo to wcale na szczęście nie jest tak ciężka sytuacja do naprawienia, ponieważ jeśli Atmega nie działa, to prawdopodobnie dlatego, że konfiguracja jej jest zła. Na szczęście w Atmega 16 i 32 przy błędzie w programowaniu nie zablokuje nam się układ zupełnie, czyli nie potrzebujemy, przynajmniej mi się tak nie trafiło i myślę, że częściej się trafi ten lightowa wersja, gdzie nie potrzebujemy programatora wysokonapięciowego, tego, który na reset wrzuca 12 V, bo po prostu, żeby ona się tak zablokowała, to już w ogóle trzeba mieć pecha. Ale no dobra. Częściej się po prostu zablokuje w taki sposób, że ustawi się zły zegar. Ale jaki zły zegar się ustawi? Ustawi się cyfrowy zegar. No i teraz jak to zrobić? Jaki cyfrowy zegar, jak co, ktoś może znowu spanikować? No i tutaj nie ma co panikować, po prostu trzeba wiedzieć, że to nie jest nic strasznego. Mianowicie, jeśli ktoś ma w sumie kwarca, który ma wyprowadzony cyfrowy zegar, to w zasadzie ma temat rozwiązany, ale myślę, że to w takim razie będzie tylko ciekawostka dla niego, jak uratować tą Atmegę. Natomiast dla kogoś, kto nie ma, powiedzmy, tylko ma swoje te Atmegi i teraz nie wie, co zrobić, no to są dwie drogi. Jedna to może użyć ewentualnie jakiegoś na przykład takiego atnelowskiego programatora. On tam ma chyba opcję, żeby wypuścić jakiś... No właśnie, co wypuścić? Żeby po prostu wypuścić sygnał prostokątny na jakimś wyjściu i wpiąć go w jedną z nóżek z kwarca. Którą to nóżkę kwarca będzie? Znaczy nóżkę, w której w połączeniach, w które byśmy wpinali kwarc normalnie do Atmegi, czyli w tym przypadku interesuje nas Extal 1. Pewnie to źle wymówiłem, no to, ale interesuje nas mianowicie ta nóżka. To jest ta dalsza nóżka od masy przy kwarcu.
Wygląda to tak. Tu gdzie jest wpięty żółty przewód, tam gdzie jest granatowy jest masa. I teraz sobie zobaczmy, zanim jeszcze zacznę dalej działać. Drucik się śmiesznie ułożył. Że kiedy przejdziemy na komputer, kliknę sobie sprawdź AVR i mamy trup. Nic się nie dzieje. No to teraz nie należy panikować. Bierzemy sobie drugą Atmegę na pokład, jakąkolwiek, bo uwaga, robimy w niej blinka na przyspieszeniu. Jeśli nie macie żadnego źródła cyfrowego zegara, to robimy sobie blinka na przyspieszeniu. Ta Atmega nie musi mieć kwarca, ta akurat tutaj ma sobie tak dla przykładu. No i teraz co robimy? Robimy najprostszy w świecie program. Tutaj jest jego przykład, który teraz widzicie na komputerze. I po prostu robię blinka z prędkością taką przeciętną. Nie można też przesadzić, nie może być zbyt szybko, bo potem na tych kabelkach to znowu się rozjedzie ta częstotliwość. Ale tak metodą prób i błędów wyszło, że taki zegar z opóźnieniem 200 mili wystarczy. I jak widać tutaj to oprogramowałem. Tak właściwie to 400, ale bo tu mamy przełączenie jedno w górę, w dół, w górę, w dół, w górę, w dół. No i taki najprostszy kodzik nam wygeneruje zegar, który już jest w stanie napędzić tą Atmegę. I widzimy, to jest na PD7, a ta nóżka znajduje się w tym miejscu. Gdyby tak ostrość chciała chwycić, byłoby świetnie. Ale po co? Po co ostrość ma chwytać? Więc wpinamy teraz. Ta Atmega jest już zaprogramowana na ten kod, który pokazałem, żeby przyspieszyć czas. Jak ktoś nie wierzy, no to musi tutaj, nie wiem, zaufać. A jak nie, to może zostać przy swoich Atmegach niedziałających, jeśli jakieś ma. No i teraz wracamy sobie do programu. Ważne co, ustawiamy sobie najniższy zegar, jaki jest możliwy. I proszę bardzo, tutaj po bólach i mękach, trach, mamy Atmegę z powrotem. No i ja zwyczajowo, z racji na to, że tam wiadomo, o teraz MKV kalkulator próbował tam jeszcze na siłę znowu dobrać zegar i coś mu nie wyszło, ale my musimy mu powiedzieć, że nie, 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 my nadal chcemy ten. No i teraz co robimy? Nigdy nie wiadomo, co tam się poustawiało, widać jakieś E4, D9, tam nie wiadomo, można by było przeglądać te zakładki, tam odklikiwać, ale ja ze zwyczaju wolę kliknąć ustawienie fabryczne żeby ten nasz biedak tutaj się po prostu ustawił fabrycznie, potem sobie tylko przestawić to co potrzeba. W moim przypadku to jest po prostu, żeby miał najwyższy wbudowany zegar i wyłączony JTAG. No, coś się nie chciał wyłączyć ten JTAG. O, dobra, wyłączył się. No i teraz sobie klikamy zapis, fuse BT, wykonaj, tak chcemy. Programator pobrygał. I teraz już możemy sobie brak zrobić, sprawdź AVR. Tada! Nasza Atmega wróciła do życia, a co najlepsze, odepniemy teraz ten tu kabelek. On już jest niepotrzebny. I proszę bardzo, Atmega żyje nadal. Także tu było taki prosty poradniczek, który mi się tu gdzieś metodą moich prób i błędów na pojedynczych, no kilku, bo tu zebrałem sobie kilka takich Atmeg, które mi się zablokowało. No i w końcu jakoś udało się dojść, jak tu łatwo można je naprawiać. Także zrobiłem sobie taki krótki poradniczek. Mam nadzieję, że komuś on pomógł. No i pozdrawiam serdecznie.